Piękna, szybka wymiana polska, sztuka krzyżowa, konno. To nie są walki piesze. Tutaj mamy jeszcze przestraszone zwierzęta. Piękny unik, o mało co czapy nie stracił. Aż mu piórko zwiotczało na tej czapie. Przez łeb cięty i po zadzie wypłazowany, od razu humor mu się poprawił. Wiwa Damian Dębski! Oficjer pokonał kolejnego i państwu salutuje. Kwiat rycerstwa polskiego. Piękne młyńce wokół konia kręci, łeb koński nietknięty. Mateusz wygląda na ciężko pijanego, ale to chodzi o to, że szablą przez łeb zebrał. Koń musiał zawsze słuchać się swojego jeźdźca. Często kawalerzyści jeździli na zwiat. Po co ja tą kapustę w ogóle trzymam?
Wiecie, wcześniej za bardzo nie delikatnie lać, żeby konstytucja, żadnych zadym.
Koń kąsał w bitwie okrutnie.